Muszę ci powiedzieć, że wyglądasz mega słodziacznie, jak tak się odcinasz od świata.
Co?
Nie wiem, czy wiecie, ale Mateusz cierpi na migreny. W sumie i tak jest lepiej niż było, bo kiedyś naprawdę miewał je super często, ale ograniczył naświetlanie się przede wszystkim komputerami i telefonami i już ma mniej, ale teraz jest takie, nie wiem, czy wy też to czujecie, ale przesilenie wiosenne. Ja nawet zaczęłam o tym czytać, bo i u siebie zauważyłam dziwne symptomy i nawet u Korala, który nie mógł spać, budził nas w nocy, gdzie on tego w ogóle nigdy nie robi, jakoś tak ciężko oddychał. Ja też nie mogłam spać, ale nie czułam się niby źle, niby dobrze i teraz Mateusz te migreny, już drugi dzień w sumie z rzędu.
To jest takie też jak ciśnienie się zmienia, nie?
Dokładnie, no i... O, fuck no! Przesilenie. O, jeszcze ktoś dzwoni!
Co tu się dzieje?
Kto to? No nie wierzę. Kurier zostawił paczkę na płocie.
Ej, to weź, bo to jest obiektyw chyba.
Obiektyw? Co ty? Koral pilnuje. Koral, weź paczkę. Fajnie pilnowałeś paczki? Dobrze. Tym, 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 tym. Tatuś ma migrenę, ale chyba dostał nowy obiektyw, tak?
Buziaka? Buziaka, że?
Wiecie, że może to być nowy obiektyw?
No, co to jest? To jest jak te babeczki takie, to się wyjmuje jedno z drugim. O nie, bo to nie są paczki, tylko to są kartony po prostu.
Co?
To są przecież do wysyłek.
A.
Czyli tam będę wyjmował, a tam dalej będą tylko kartony.
Przykro mi.
Jezu, jaki prank.
I dostałeś karton. Wracając, to jest lek na spontaniczne migreny, solpadeina. Jak tylko poczujecie, że coś może być nie tak, musicie sobie to przyjąć. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. To najlepiej tak ze wszystkich rzeczy.
No ja mam tak, że zawsze jak mi światło zaczyna denerwować i mam super za jasno, to już wiem, że zaraz się będzie działo, będę miał flarę, później ból nosa i żygowinę.
Ekstra.
A wy co macie?
Dziękuję.
Piszcie w komentarzu. <laughs>
Dobra, koniec tych śmiechów, chichów. Trzeba się wziąć do pracy. By the way, jesteśmy no na bardzo dobrej drodze, żeby zakończyć cały moduł treningowy. Dzisiaj jeszcze będziemy pracowali nad opisami ćwiczeń różnych i tak dalej, i tak dalej, ale w naszej aplikacji myślę, że no już w przeciągu miesiąca, chociaż tak wolę się pozytywnie <laughs> nastawiać, jeśli chodzi o aplikację, bo to jest naprawdę ciężki proces, ale no miesiąc, dwa i te treningi już powinny wystartować, także będzie pełen zakres po prostu opieki, jeśli ktoś chce zacząć zdrowy tryb życia, będzie dieta spersonalizowana, do tego treningi, no po prostu wszystko w jednym telefoniku. Wchodzę sobie, proszę bardzo, Fit Lovers i klikam, klikam, wszystko widzę, co jeść, co ćwiczyć. Czas do roboty!
Czemu dupa nie może się sama zrobić? Czemu? Pytam. Piszcie w komentarzach.
No załóż paznokcie.
Jestem załamana. Szarpnęłam brawura i tyle. I teraz właśnie to dorobienie mi się złamało.
Nie, piękny jest tutaj. O. Fajne, to jest taki hybryda plugin. <laughs>
To, co zrobisz dziś, zrób jutro.
To nie tak działa.
Ej, to jest jedyna motywacja, jaka mi przyszła na myśl. Co ja będę miała zmęczony ty.
Ale to ja mam tak mocne ćwiczenia nagrane, że ja nie wiem, czy ktoś da radę to zrobić.
No to ułóż tak, żeby ktoś dał.
A to ja mogę tylko hity, to jest tylko 5 minut do wytrzymania, to jest za ciężkie. To się za długo ciągnie. To, co masz mieć jutro gotowe, zrób dziś.
Dziękuję, dziękuję. Zawsze mogę na ciebie liczyć. Zawsze mnie uratujesz z opresji, tak? Zrobię ci masaż uszu, tak? Czego człowiek nie zrobi, żeby nie pracować? <laughs> Friday, Saturday, Sunday.
<laughs> It's Friday, Sunday, woo!
Już masz wyrzuty sumienia? Jeszcze nic nie dostałeś.
Tak, no ale sobie już wpiszę do apki.
Dzień dobry.
Mac zestaw. Jak się pisze McDonald's w ogóle?
Wyrzuty sumienia razy 1000.
Od razu Od razu Kyryla wpisz.
Masz wszystko?
Tak. Ostatnio ustaliliśmy, że wszystko to moja wina. Nieważne, co się dzieje, Mateusz mówi, że to moja wina.
Co złego.
Wszystko co złego, tak jest.
<laughs>
Wy też możecie.
Dobrze mieć takiego.
<laughs> Piszcie, że to moja wina.
Piszcie w komentarzu, że to wina Kyryla, nieważne.
Jest okej. Nieważne, co się dzieje w waszym życiu.
On to bierze na siebie.
Tak jest. Dobry kolega.
Prawda jest taka, że uciekamy od pracy i odpowiedzialności.
<laughs>
<laughs> W każdym razie chciałam pokazać, że Mateusz znalazł Big Maca. Ma on 500 kalorii. I wstawia do swojego planu i widzi, że no, jakiś posiłek na pewno tutaj zostanie wyeliminowany, ale w miarę jest okej.
No bo ja już obiad wyrzuciłem i ten.
Aha, no to jesteś w miarę w kaloriach. W kaloriach się trzymasz, choć nie jest to najzdrowsza rzecz. Ale na jakiś czas można. Trochę to hipokryzja, że pokazuję Fit Lovers Up i McDonalda, to się gryzie.
Ale to właśnie o to taki był trochę nasz zamiar apki, no.
Ale na jakiś czas można.
To ma być dieta bez spiny i właśnie o to chodzi, że nie zawsze trzymamy się na 1000%, choć na co dzień zazwyczaj tak.
No właśnie, taki był
Ale jak jest jakieś takie odstępstwo, to mogę sobie to wpisać i jakby wiem, kiedy zepsułem. <laughs>
Wyrzuty sumienia razy 1000.
Od razu Kyryl.
Dlaczego nie robiłeś? Właśnie to jest ważne, nie?
Friday, then Saturday, Sunday.
Tak, bo ona tendencję nastawić do sklejania się, przyklejania się.
To chcesz też masażyk twarzy?
Masz posklejane.
Tak? Chcesz? Nie.
Tiene que doler para sanar y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás. Pero así es la vida, baby, tiene que doler para sanar.
Dobra, idziemy na trening? Wow, a kto to się zjawił na siłowni? Pamela Stefanowicz, wiem, że to nieodpowiedni moment, ale czy mogę zdjęcie? Jestem fanem.
Ale śmierdzisz.
Nie, nie. Zepsujesz.
Dam radę?
Mega ci zazdroszczę, chciałbym mieć taki szpagat. Każdy by chciał. Kto chciałby taki szpagat, pisze w komentarzu.
2, 1.
Robimy rozdanie. 50 tysięcy łapek w górę i Pamela wylosuje zwycięzcę szpagatu w dzisiejszym odcinku.
Ej, wiecie co działa? Jak się mocno zepnie nogi, to one wracają.
Że tak napinasz i później rozluźniasz i one się rozchodzą, nie?
Tak, i wtedy dopiero. Tak. Matys, ale z tobą też nie jest najgorzej.
To, Pamela, jest normalny szpagat. To, co ty robisz, to jest zwykła przesada.
Rośnie nam gimnastyka. Nie, no i nie miałam wiele większego chyba.
Jak to nie? Ty miałaś tu.
Nie wiem, muszę obejrzeć.
Miałaś, widzisz to okno otwarte, ty miałaś tam nogi.
Hi, subscribe.
Co ty robisz?
Ćwiczę taniec z gwiazdami. W ogóle nie powiedziałam wam jeszcze, jak wrażenia po wczorajszym masażu twarzy. Jeszcze nigdy nie miałam czegoś takiego. To jest podobno nowość, starość. Mi się wydaje, że w Polsce się mało o tym mówi, ale w Japonii na przykład to jest sekret urody Japonek, że one zawsze mają taką gładką buzię. Pani jakaś 50-60 lat, a ma gładką buzię, jakby miała 30. No i właśnie po to się robi ten masaż Kobido i tutaj ja miałam taki masaż połączony z jakąś jeszcze, z jeszcze czymś, bo ta pani, która mi robiła, była fizjoterapeutką. No powiem wam, że szok. Jest to dość taki właśnie intensywny masaż i dzisiaj czuję nawet, jakby miała takie trochę zakwasy, że te mięśnie rzeczywiście były spięte i one się teraz rozluźniły i teraz mają takie what the fuck. <laughs> Ale jest to bardzo ciekawe. Muszę to jeszcze przebadać kilka razy i zobaczyć, czy naprawdę te efekty są takie niesamowite. Będę dawała znać.
I co tu, Pamelka, za Italiano Chilariano?
Zapraszam. Już jest temperatura ponad 10 stopni, więc można zacząć jeść na dworze.
<laughs> Skitu. Ale spoko w sumie, że kupiłem ten stolik i krzesła na walentynki, Dzień Kobiet, bo przynajmniej można sobie zrobić tutaj taką mini restauration na cały rok.
Na Dzień Kobiet. No, dodałam do owsianki truskawki i wyszła z tego taka różowa kaszka dla dzieci. Moi rodzice przyjechali.
My z Kołobrzegu do Warszawy jedziemy około 5-6 godzin, a moi rodzice jadą 10. <laughs> Brawo! Macie słoiki? Macie słoiki. Słoiki.
Nie nagrywaj teraz, deszcz pada.
<laughs> Dawaj szybko, Pamela. Zaraz twoja mama zobaczy. O nie, chowajmy to. Szybko. Że czysto jest, że nie potrzebujemy pomocy. <laughs> Co, macie jeszcze jakieś słoiki dla nas? Ogórki, buraczki? Nie chcesz buraczki?
Nie wiem, no trochę. Bo to jest na 3 lata.
<laughs> Niekończąca się historia.
Ale ja nawet nie wiem już, gdzie tego kłaść.
Zupa na za 2 miesiące. Będzie pyszna na pewno. Wow, jakie chleby w ogóle. Widzieliście kiedyś tak długi chleb? To można trenować barki.
Jezu. Ale czemu dwa? To się zaschnie. A tu co?
Co masz?
Skarb narodowy.
No nie wiem, to chyba dla ciebie. U mnie nie było nigdy takiej tradycji jedzenia pierogów, ale widzę, że w Kołobrzegu, gdzie tam w okolicach, to...
Może ty nie jesteś z Polski, <laughs> Mateusz.
Nie, u mnie był zawsze schabowy, kapusta, a u ciebie widzę, że zawsze tak pierogi właśnie, buraczki i ogórki kiszone.
To jest życie, to jest życie.
To jest Kołobrzeg. Tego nie przetłumaczysz.
Jak to jest możliwe, że matki potrafią zrobić tyle jedzenia?
Nudzą się. <laughs> No co to jest? To dla nas? Pamela, dostaliśmy jeszcze kurę.
Co?
<laughs> Ale naprawdę dostaliśmy kurę.
<laughs>
A po co nam ta kura tak serio?
No jak święta się zbliżają, tak?
A. Ach, ten klimat wielkanocny. To jest jakaś ten? To jest jakaś tradycja w Kołobrzeska, że się przynosi wypchaną kurę?
Przedstaw mu kurę.
O, bez kitu. Koral, zobacz, zobacz co to. Jadź, ciata, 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 ciata.
Ona chyba chodzi.
O nie, koral je kurę.
Chcę, chcę.
Siad. Zostań, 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 zostań. Daj łapę. <laughs> Patrzcie, ona ma w dupce miejsce na baterię.
Musisz to sprawdzić.
Jak myślisz, co robi? Chodzi czy pieje?
Chodzi. Koral ma już prawko, także zaczyna powoli prowadzić. No raczej. <laughs>
Koral, co ty za drogę wybrałeś? Tylko nie spierdziel się z tego, co? To są z 3 metry. Jak myślisz, Pamela, gdzie on nas prowadzi?
Wykupiłeś wycieczkę, to teraz idź.
Kto wie, gdzie to jest, pisze w komentarzu. W ogóle ostatnimi czasy mamy taką zajaweczkę, żeby właśnie w weekendy, sobota czy niedziela, czy sobota i niedziela, wychodzić z domu, chodzić na spacery. Głównie wypada las, ale dzisiaj widzę, że nawet plażę odkryliśmy, więc mamy dwa w jednym.
Odkryliśmy coś. No. Czuję się jak w Grecji, jak zawsze jechaliśmy samochodem nie wiadomo gdzie i nagle za krzakami była jakaś tajemnicza plaża. Wydawało się VIP, a potem było na niej 1000 osób.
No a dzisiaj jeszcze tak narzekaliśmy w domu, że brakuje nam, wiecie, takiego czynnika, który jest właśnie na wyjazd. O, jeszcze mały piesek, Koral się pobawi. Brakuje nam takiego czynnika, żeby mieć jakiś cel, że wychodzisz na spacer i chciałoby się coś przeżyć takiego nowego właśnie jak za granicą jest, że idziesz i jest palma na przykład. <laughs> No i mamy plażę, what the fuck w ogóle.
Jezu!
Co?
Zanzibar w Polsce, zapraszamy!
I to jest w Warszawie w ogóle.
Nie trzeba robić testów.
O kurde, niesamowite. Jaka miejscówka. Nie mówię wam gdzie, bo następnym razem przyjdziemy i tutaj będzie całe zawalone. Będziecie tu robić jakieś festiwale. Już ja was znam, już ja was znam, nie oszukacie mnie. <laughs> Ej, ale to nie jest w ogóle zły pomysł. Ciekawe jakby było, jakby tu zorganizować imprezę. Bo ostatnio gram na DJ-ce, no.
Ej, jakbyś grał na DJ-ce? <gasps> Tak, proszę, takie beach party, jak tylko będzie ciepło, proszę.
No, trzeba iść tak rozstawić taki namiocik i właśnie w tym miejscu. Tylko nie wiem, czy to jest w ogóle realne. Jak myślisz?
Bardzo realne.
I czaisz, i taki, wiesz, secret party project.
<laughs> Nikomu nie mówię.
<laughs> Co, fajnie?
Już.
Wow, jeszcze takie górki piaskowe. To by było kiedyś moje marzenie, żeby takie miejsce znaleźć i poskakać sobie fiflaki z chłopakami.
To weź skocz.
No bez kitu, chyba sobie chwilę poskaczę, co?
Skocz, no. O, proszę bardzo, a tak się zachowuje koral, jak tylko zobaczy wodę. No wakacje, wakacje, wakacje. Drinki, palemki i dziewczynki, tak? Powodzenia.
W ogóle, Pamela, muszę ci podziękować za ostatni wjazd na psychę.
Za co?
Mieliśmy taką rozmowę z Pamelą i ona mówi, ostatnio przez to wszystko to jakiś taki jesteś mniej spontaniczny. I mi taka gula. Wszystko, nie? Możesz powiedzieć wszystko na mój temat, ale że ja nie jestem spontaniczny, nie?
Ja?
I taki wjazd.
<laughs> Ale zadziałało.
<laughs> I od tej pory jakby Yes Man wrócił i daje sobie takie do 3 sekund na podjęcie decyzji.
Idziesz morsować?
Nie przesadzaj. <laughs> Koral, idź morsować. Patrz, Pamela, jaki tor przeszkód. Masz 3 sekundy, żeby pokonać go w jak najbardziej kreatywny sposób. Dawaj! To jest Ameryka Express. To jest twoje zadanie. O kurde. <laughs>
O nie, opóźniłam się.
No dawaj!
Po tym drugim musisz przejść, nie dotykając ziemi.
Mateusz pokochał mój roller.
I kibice są w ogóle, wow. <laughs> Tak spontanicznie.
Mężczyzna rolujący twarz, ale biceps.
No bo włączyłeś kamerę tutaj spontanicznie, co ja wyglądam w ogóle, wow, jaka forma, Mati, kurde.
No, naprawdę aż zazdroszczę sobie takiego narzeczonego.
No, fajny ten roller też. No, duży biceps, fajne czoło wymasowane.
Fajny, fajny roller.
Wyrolowane czoło.
W ogóle to jest ostatnio mój najlepszy przyjaciel. Ja nie wiedziałam, że to aż tak działa.
A ja nie jestem twoim najlepszym przyjacielem już?
Naprawdę. Jesteś, ale teraz spadłeś na drugie miejsce, bo to jest tak fajne, to jest tak przyjemne.
Co?
Pani od masażu właśnie, która robiła mi ten masaż twarzy, mi to dała. I ja to codziennie tego używam teraz. To jest takie fajne. Jezu, to jest takie miłe uczucie.
Relaxing, nie?
No. Amazing to jest. W ogóle to jaramy się odzewem pod poprzednim vlogiem. Widać, że tęskniliście <laughs> za taką formą naszych vlogów i powiemy wam szczerze, że my też, że to jest dużo przyjemniejsze nagrywanie właśnie takich dłuższych vlogów, gdzie możesz się wygadać, coś pokazać właśnie tak od kulis. Zresztą teraz jest pandemia i naprawdę te emocje w życiu są jak na grzybach, <laughs> czyli generalnie po prostu ich nie ma, więc
Co? A jak byliśmy na grzybach wtedy, pamiętasz, jak było zajebiście? Dobra, <laughs> nieważne.
nie, <laughs> nie było. Po prostu teraz trzeba łapać szczęście w takich małych chwilach, w jakimś takim domowym zaciszu, szukać tej rozrywki i jakiejś takiej zabawy i pozytywnego myślenia, no bo no, co mam wam powiedzieć, no nie ma tego właśnie kontaktu z ludźmi, nie ma tego przypływu energii. Według mnie to jest naprawdę znaczące. Koralek to jest zawsze zadowolony.
Ja ty tutaj chcesz rolować?
<laughs> I tym pozytywnym akcentem zakończmy tego vloga. Łapka w górę, komu się podobało, zostawcie jakiś fajny komentarz i lecimy z tym.